A więc tak, jest piątek. Zaczynamy się pakować nad Solinę. Troszkę tego jest. Podmieniliśmy właśnie przyczepkę, bo do naszej my się nie zmieścili. Pojechaliśmy po większą przyczepę. Czekamy. To jest cały nasz sprzęt, a to jeszcze nie wszystko. Tu jest załadowane moje auto całe. Jeszcze ubrania, jedzenie, także troszkę tego jest. Pakowanie trwa. Tak to wygląda, a to jeszcze nie wszystko. Nie mamy jeszcze ubrań i wszystkiego jedzenia.
Numer 73 Ruda Team. Albo Rudy, albo Ruda.
Ruda tańczy jak szalona.
Powodzenia i walczyć.
Mało zostało.
Mało.
Teściu, zakulej dobrze.
O.
To szczęście przynosi. 35. Jest!
Sektor Marko, stanowisko 35.
Idziemy się do przeprawy.
Trochę tego mamy.
Nasz Majdan. Reszta jest na górze. Myślę, że na dwa razy to wszystko zawieziemy.
Kurwa, ponton nam idzie w drifcie. Za chwilę nas wyprzedzi. Ale opie, mega mocny jest ten silnik. Przed nami nasze stanowisko wygląda imponująco. Aż się boję, jak jest głęboko, ale tak myślę, że za 30 metrów. Tak wygląda nasze stanowisko. Całkiem nieźle. Zobaczymy, czy ryby będą. Jesteśmy po pierwszej nocy. Wody cały czas ubywa. W nocy mieliśmy dwa brania. Jedna ryba weszła w zaczep, nie wiemy, co to jest. Druga ryba to był niestety leszcz.
Trzecia też będzie karp.
Tata go zje. Taki żart oczywiście, ryby wypuszczamy wszystkie.
No i teraz czas na Przemka. I będzie to właśnie karp.
No, teraz kolej Przemka i Przemek teraz ma zamiar wyciągnąć karpia. Ogólnie chyba są złowione na tą chwilę 3 ryby. Ale dwie z tego w naszej okolicy, więc jest szansa i czekamy dalej. Mieliśmy pojedynczy pik teraz. Nie wiemy, czy to branie, ale coś się dzieje. Trzeci dzień zawodów, jesteśmy dalej bez ryby, ale znaleźliśmy
A nie ma nic. Parę lepszych karpie do
takie biuro. Nie ma źle.
Jedna trzecia.
Nie. Co kawałek nad jeziorem takie wychodki porobione. Tak jak na przykład tutaj. Albo domki wędkarskie. Tak zwane mety. Tutaj taka kolejna melina. Domek. Tam siedzą koledzy z Węgier. Mają jednego karpia. 6 kilo. My dalej bez brania. Jesteśmy po trzeciej nocy. Oczywiście ani jednego brania karpiowego, same leszcze. I też nie było jakoś sporo. Ale z nudów idziemy przez las do sklepu. Podobno 2,5 km w jedną stronę. Więc zajdziemy. Brakuje nam chleba i piwka.
Kaj to wychylenia ma?
Też sobie zdjęcie zrobię, w sumie pokażę chłopakom.
Ale patrz. Pokażę ci jedną rzecz.
Jest wreszcie sklep, cywilizacja. Godzina deptania przez las po górach.
W tym roku pszczoły.
Strasznie kiepsko.
Kiepsko, nie? U nas to samo.
Strasznie.
Bo wujek
No to ja ile? 700 litrów na 110.
Jest pięknie, ryby nie biorą, ale przyjechać było warto. Wracamy teraz na nasze stanowisko. Już dzięki dobremu sercu właścicielowi sklepu w Werlasie przetransportował nas około 1,5 km, teraz mamy tylko jakieś 1,5 przez las.
w Werlasie.
Browarowym szlakiem. Teraz taki numer, mamy jeszcze połowę drogi na stanowisko i ziomek z Poznania, który z nami idzie, okazało się, że zgubił telefon pod sklepem. Także musimy <laughs> poczekać, nie wiemy, ile to będzie trwało.
Musimy poczekać.
Wiemy, że telefon jest, bo właścicielka sklepu znalazła. Czekamy. Jesteśmy po czwartej nocce i wreszcie się my doczekali. Mamy pierwszą rybkę. Niedużą, około 5 kg. Ale honor drużyny uratowany. Czekamy na następne ryby. Mamy kawał solińskiego zbója.
Za
Dziecko karpia.
kapiora.
Dziecko karpia, ale jest.
Ale za kapior.
Którzy mają mniejsze jeszcze dzieci i nie narzekają.
My nie narzekamy.
Znaczy my jesteśmy szczęśliwi, że w końcu...
Ryba się liczy, nie?
My jesteśmy szczęśliwi, że w końcuśmy coś złowili oprócz leszczy, nie?
Brawo wy!
Spokojnie.
Jaka nazwa drużyny?
Family. Family. Fishrozinka.pl.
No bez ryby i jak ryba.
Family Fishing Team Polska. Teraz się go nie?
No.
A w nocy. To nie wiem, na którym to numer, ale dobrze, że to tam napisane.
Skoro jesteśmy, to w tym idziemy.
A może się widzieli. <laughs> Przypilnuj tam wagi, żeby nie zgasła.
19 co?
5,65.
Teżmy go tak zważyli. Podobnie.
No, czyli uczciwi sędziowie, nie?
No przecież.
<laughs>
I co, robimy zdjęcie, żeby to
Tak.
Nie, no zdjęcie trzeba z tym zrobić.
Zdjęcia, tablica.
My z takimi, jeszcze my się chyba z taką małą nie
Dawaj to tak.
No to słuchajcie, z każdą trzeba.
fotografowali, no ale... <laughs> Tutaj z każdą, tak.
Naturalny zbiornik PSW trzeba z każdą.
Dobra. Dawaj to.
Niestety.
Możesz to, Mateusz, postawić na tych nóżkach, nie?
No, czekaj.
I tak.
Niestety trzeba z każdą. Chciał czy nie?
Aż ty.
Dobra, kucnijcie sobie wszyscy.
Wszyscy i górę tak na mnie daj. O.
Tylko tablicę tutaj bardziej przy rybie, bo może nie objąć. O.
Dobra, wszystko widać. Jest super.
Jest?
Moment.
Moment, niech sprawdzi.
Gra.
Dobra, wypuścimy.
Dobra, wypuściłem. Tutaj mamy wędkę. A tu, gdzie jest czerwony marker, łowimy. Dosłownie 4 metry przed kijem. Na 2,5 metra głębokości.
Okej, tak.
Więc tak, przedostatnia noc na ECC za nami. No niestety nie udało złowić się karpia, mamy dalej tylko tego jednego. Ale jesteśmy zadowoleni, że coś my złowili. Dziś pomału już będziemy się pakować z grubsza, żeby jutro jak najwcześniej się przeprawić, spakować i jechać do domu. Także dziś już na pewno połowę namiotów zwiniemy. Będziemy chcieli przespać się tylko w jednym, bo tutaj strasznie późno wychodzi słońce i dopiero namioty wyschłyby nam dopiero gdzieś koło godziny 12 w południe, a my chcemy najpóźniej stąd uciec koło 9 rano. W nocy oczywiście tylko leszcze. Zero brań karpi. Wyprawa do sklepu numer 2 po podstawowe produkty. Głównie chleb i piwo. Zawody trwają do jutra, a my są na zero ze wszystkim. Tym razem ze szwagrem Mateuszem.
Jo, jo.
Idziemy. Dodam jeszcze, że do sklepu jest około 3 km przez las. Po górach. Jest dobrze, nie zgubiliśmy się w lesie. Ryb nie ma, ale czyż Bieszczady nie są piękne? Bez lokowania produktów. Nie poddajemy się, ostatnie do nęcania łowiska. Takie delikatne ścieżki z kukurydzy. Kończymy naszą przygodę z ECC. Jednym karpiem dzisiaj w nocy kleń, ale jesteśmy z siebie zadowoleni. Nie jesteśmy bez ryby. Jesteśmy tak nakręceni, że może przyjedziemy też w przyszłym roku. Jak Bóg pozwoli. Najlepiej, żeby jeszcze na sam koniec nam ten telefon wpadł do wody. Do zobaczenia za rok!